Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robili dalej izolację zewnętrzną. Przyklejamy styropian. Tniemy styropian, przyklejamy styropian. No i dzisiaj będziemy to zapewne robili cały dzień. Tak, tym właśnie się dzisiaj zajmiemy. Marcin coś tu organizuje.
Szukam jakiejś kantówki, żeby tutaj złapać dystans.
Stanowisko pracy przygotowuje.
Coś szerszego. A te płyty OSB?
No, płyty USB są...
USA?
A jakie? <laughs> OSB. No, no. OSB, USB. Każdy wie, o co chodzi. To ja bym chyba dawała po szerokości.
Nie to jest. Lub na ten.
Idę może troszeczkę tam obmiotę, co? Co to napruszyło?
No, możesz odnieść.
Tutaj do tego klejenia styropianu będziemy używali właśnie taki klej. 2 w jednym. Nie odpycha klejonych elementów. Niskoprężny, możliwość stosowania już od plus 5 stopni. Do mocowania elementów EPS i XPS. Także tego właśnie będziemy kleju używali.
Kleimy oczywiście styropian 15. Już mówiliśmy o tym wcześniej, ale ci, którzy nie wiedzą. Styropian 15 do fundamentów, fundamin. I będziemy sobie kleić go tak tutaj. Rozmawialiśmy kilka minut, jak w ogóle będziemy go kleić. Czy będziemy go kleić właśnie w poziomie, czy będziemy stawiać w pionie. Ale co, stwierdziliśmy, że będziemy i tak trzeba docinać, i tak trzeba docinać.
Że tak czy tak musimy docinać. Dlatego będziemy robić to w poziomie.
I będziemy sobie robić w poziomie docinka i później z odpadu.
Dokładać.
Tak.
Następne z odpadu.
Z odpadu zaczynamy, następny i tak dalej, i tak dalej.
Jeszcze nawet pod kolor.
To już ma taką konsystencję taką już. Mówisz, że tak opaskę tylko?
Myślę, że wystarczy. Najwyżej mnie tu w komentarzach sprostujecie. <laughs>
Ten przykleimy tak, a drugi przykleimy po mojemu.
No. I co?
I niech widzowie napiszą w komentarzu, jak jest prawidłowo. Czy tak?
No dobrze, zrobimy jeden tak, drugi tak, a jak będziemy dalej robić? <laughs>
No, <laughs> na zmianę. Jeden tak, drugi tak.
Aha. No, gdyby jedno było źle, to chociaż co drugie będzie dobrze przyklejone.
No. I czy trzeba czekać 5 czy tam 3 minuty przed przyklejeniem, czy nie trzeba czekać? No i druga rzecz była taka, że ktoś tam nam pisał wcześniej, jak kleiliśmy w środku styropian, to, że trzeba po nałożeniu kleju właśnie na styropian odczekać przed przyklejeniem go do powierzchni jakiś tam czas, 3 czy tam 5 minut. Ja szukałem jakiejś informacji na ten temat.
Właśnie. Tutaj jest troszkę tak za długo. Czekaj, wezmę jakąś krótszą. Ciut.
Szukałem informacji na ten temat i nic nie znalazłem.
Mhm. Nie mamy <laughs> takiej deski.
I teraz druga metoda nakładania kleju.
Tak gęsto trzeba dawać?
O, jak jest prawidłowo, tak? Czy jak te paski, które mówiłaś? Co? Zasła?
Z twojej strony było 23, tak? Z twojej strony było 23?
No to, bo trochę wiesz, to właśnie co bądź. To już myślisz, nie odpadnie? To tu byśmy podparli.
Ja to chcę piankę muszę pójść.
Tak, dobrze.
Zobaczcie, jakie tam są te paski, to tam by na dół coś wsadzić.
Coś nawkładał?
No to zacznij, żeby łączenie tego z kolei jednego z drugim. Bajera.
I tutaj będzie 24 odtąd.
Mhm.
<laughs> O, tu to przyciśnie. No tam musisz w tamtą stronę. O, jest. Teraz weź nam jeszcze zmierz, żeby była pewność. 24 jak nic. No 24,5.
24,5.
Widzisz, dlatego lepiej poczekać, tu nie szacować na chłopski rozum. Właśnie o to chodzi.
No to 24, no to gdzieś wiesz. I na 24.
Na 20. 9, 6, 4. Będzie tak zachodziło. Tak. Od tej strony. Tak. 24. To idealnie widzisz po tych kroplach?
Mhm. Nie tak szybko to idzie.
No nie. Jakby więcej wiedzieć, jakie konkretne długości, wysokości, to by szybciej szło, bo by się nacięło, a tak musisz niewiele co pogonisz. Także <clears throat> buba. No i także dzisiaj my kleimy dalej ten styropian. Ja dzisiaj robię tą stronę. Marcin z drugiej strony klei. Troszkę się motaliśmy, daliśmy ankietę właśnie jak kleić ten styrop, jak nakładać właśnie ten klej.
No i właśnie w większości było, żeby tak to robić. Tak też robimy. Trochę się motaliśmy wczoraj z tym styropianem, z tego względu. Jak przyklejać, czy tymi kroplami właśnie. Nie wiem, może za rzadko teraz w tej chwili dałam, czy tymi kroplami mniejszymi, czy większymi. No ale obraliśmy to, że będziemy robili tak. Tymi mniejszymi, te większe zostawiamy na zewnątrz. I tak też właśnie kleimy. A nie, tutaj troszeczkę odczekam. Sekundkę odczekam, a sobie tutaj wymierzę. Tutaj sobie troszeczkę dołożę. Jeszcze dam tutaj. No, także niby prosta sprawa z tym styropianem, ale nie wiem, czy to dam do 13. 13 będzie centymetrów. Poczekam chwilę. No i tak to właśnie. Tutaj już mamy tą ściankę zrobioną. Tak jak mówiła, Marcin z drugiej strony klei. I dzisiaj taka robota. Jeszcze byśmy chcieli folię przykleić. Zresztą jeszcze w sumie nam teraz styropianu zabrakło. A Marcin pojechał kupić. I zobaczymy. Niby mówi mi, że właśnie mają na stanie. Ja już to przykleję, bo to muszę dorówno. Gdzie to 12 centymetrów. To tutaj domierzę i tutaj, okej. 13 centymetrów. No. Także tak to się tutaj mają nasze prace. Mam nadzieję, że dzisiaj je skończymy. A ja będę wrzucała kiełbaski za chwilę. Ponacinam troszeczkę.
Jakie to są warunki tutaj polowe? Niekoniecznie, żeby to na tym. A wy co tam gotujecie na swoich budowach? Grilla odpalacie, czy jakimiś obiadkami się posiłkujecie? Jeszcze miałam coś położyć. Siateczkę, kratkę. Komentujcie, jakie macie fajne pomysły na coś dobrego do jedzenia na budowie, na szybko poza grillem. My generalnie bardzo lubimy gotować. I ja, i Marcin. Bardzo. Zrobię wszystkie kiełbaski, poczęstuję sąsiadów przy okazji. No i tu nasze kiełbaski się robią. A ja idę dalej kleić styropian. Nie wiem, czy tam troszkę może coś tutaj podkręcę, co bądź. Dam troszkę. Dobra. Coś tu mi nie chce wejść. No, ale wiecie co, tak kleję, kleję i kleję i cholera jasna. O, no, tak to wychodzi. Coś trzeba docinać, sztukować, ciągle trzeba latać w tamtą, na drugą stronę. No.
I teraz muszę iść sobie dociąć dyszkę. Potem zaczynam od tego uciętego kawałka. A już tam pewnie nasze kiełbaski się robią. Już jestem głodna, już pora obiadowa powinna być. Ale idę skontroluję, co tu się dzieje. Później wam pokażę. O, jakiś widelczyk. Muszę wziąć kiełbaski, przewrócić. Później wam też pokażę, co już zrobiliśmy dookoła. Co tam? Przygasa?
All along, I feel like you need your space. Prisoner in your own home, that ain't great. But I know that you and me are safe. We'll finally get away.
O, i my już tutaj sobie kończymy. Tak będziemy robić dookoła. Cały dom już mamy część zrobione. A teraz idziemy na kiełbaski. Nasz grill już się pewnie ugrillował. Jedzonko jest gotowe. Także idziemy na jedzonko.
Idę tylko skontroluję, czy kiełbaski gotowe. No już, super. Także my się zabieramy do jedzenia.
Tak to wygląda. Mamy już wszystko zrobione dookoła domu. Styropian cały jest już przyklejony. Tutaj dodatkowo jeszcze pouzupełniałem te szczeliny między płytami. Nie wiem, czy to było konieczne, bo i tak dawaliśmy wokoło płyty na łączenia wszystkie pianę, klej. Ale wszystko ładnie uzupełniłem, żeby to było fajne i szczelne. O, tak to wygląda. Elegancko. Piętnasteczka, 15 cm. Ta maneta jeszcze coś rzeźbi na garażu. Rzeźbę jakąś. Więc coś szlifuje. Tutaj daliśmy piątkę. Ten styropian wodoodporny. Styromin. Myślę, że piątka wystarczy na garażu. O. Tak to wyszło. Końcowo. Jak tam pani Dowborowa? <laughs> Rzeźbę robisz?
Powiększam.
Rzeźbisz?
Powiększam naszą pracę.
No, o.
Żeby było pięknie i równiutko.
Żeby było pięknie.
Żeby następny etap szedł gładko.
No, także my to kończymy dzisiaj. Następny etap to będzie folia kubełkowa i zasyp. Zasypujemy to, nie wiem, listwy wykończeniowej do folii kubełkowej prawdopodobnie nie będziemy od razu czepiać.
Czemu?
No bo nie wiem, jak wiesz, jaki później będzie wysokość gruntu, jak będzie to usypane, wyrównane, wiesz, tutaj grunt na naszej działce, na jakiej dokładnie wysokości będzie kostka ewentualna, gdzieś jakieś chodniki czy coś. Jak to już będzie wiadomo, to wtedy się folię dotnie i się zamontuje folię kubełkową. No tak mi się wydaje, no bo teraz chyba nie ma sensu. Zabezpieczymy tylko jakoś to, żeby tam żaden badziew do środka nie wleciał. Woda spadowa czy cokolwiek. Jakieś śmieci.
Ale to czekaj, czekaj, czekaj. Ta listwa to się na górze daje, tak?
No.
Jak już kończy się ta folia.
Dokładnie.
Mhm. No.
No. Także kończymy. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.